Jak wygląda kampania wyborcza w Polsce?
Ja wiem, jak chciałbym, żeby wyglądała, a chciałbym, żeby to była kampania oparta na rozmowie o programach. Chciałbym, żeby to była kampania, w której przedstawiamy swoje propozycje, jak rozwiązywać problemy Polaków. Co zrobić, żeby żyło się w Polsce łatwiej i żeby emeryci nie zastanawiali się nad tym, jak kupić lekarstwa, żeby młodzi ludzie nie musieli wyjeżdżać po pracę do Wielkiej Brytanii, do Irlandii czy do Niemiec. Ja chciałbym, żebyśmy przedstawiali, co nas różni w programach, co proponuje jedna formacja, a co proponuje druga i która z tych propozycji jest bardziej interesująca dla wyborców. Natomiast niestety teraz jest bardziej show, które niektórzy politycy proponują. Bardziej jest to kampania oparta na prezentowaniu wizerunku, a nie na rzeczywistych propozycjach programowych. Jedyną formacją, która poważnie przygotowała się do tych wyborów, jest Sojusz Lewicy Demokratycznej, bo my praktycznie już rok temu rozpoczęliśmy prace programowe. Już wcześniej przygotowaliśmy konkretny materiał, który obejmował wyniki pracy 19 zespołów. Zespołów, które prezentowały propozycje dotyczące rozwoju gospodarczego, rozwoju społecznego, kulturalnego, edukacyjnego i wszystko to zostało zebrane w jedną całość. Ta filozofia to jest filozofia jutra bez obaw. Mimo kryzysu, mimo różnych zagrożeń, które są cały czas wokół nas, my proponujemy program, który będzie gwarantował, że nie musimy się bać jutra. To jest niezwykle ważne. Poczucie bezpieczeństwa, poczucie stabilności. To chcemy zaproponować.
Dobrze, dziękuję.
Dziękuję bardzo.